Witam w recenzji zestawu siedem jeden trzy jeden trzy zero jeden. Ten składającego się z osiemdziesięciu elementów to Citara, stworzenia, stworzenia kamienia. Został on wydany w dwa tysiące szesnastym roku, w pierwszej połowie dwa tysiące szesnastego roku jak, jako stworzenie kamienia. Był on małym zestawem i kosztował on trzydzieści dziewięć złotych, co dodaje dobry przelicznik elementów, elementów za złotówkę. Stworzenia żywiołów, jakim jest Citar, były głównie booster packami części do Toa z tego rocznika, w tym przypadku do Pohatu. Citar ma być skorpionem, ale zamiast szczypców dostał maczety. Ale wracając jeszcze na sekundę do budowy, biegła dosyć szybko, pięć sześć minut zajęła. Citar ma, zacznijmy od kolorystyki może teraz. Ma kolory ciemno-pomarańczowo, brązowo, gunmetalowo, srebrno, transparentno, jasno-zielony. Za to się hejtuje głównie zestaw Pohatu i Citara za ten neonowo-zielony kolor. Tak. Akurat Citar ma jeszcze jedną rzecz, przez którą się go hejtuje, czyli po prostu słaby wygląd według wielu osób. Funkcja zęba... Przechodząc teraz do funkcji zębatkowej, podczas machania ogonem Citar atakuje swoimi maczetami.
Tutaj jest cała funkcja. Tu jest zębatka i podczas poruszania ogonem, który jest przyczepiony do niej, poruszają się te dwie zębatki z aclami, które wpędzają w ruch łapki maczety. Citar, nawet jeżeli ktoś go nie chce jako zestaw, to jest dosyć dobrym dawcą części w tej cenie. Nie za trzydzieści dziewięć złotych ma się dwie takie maczety, neonowe elementy. Te neonowe elementy, ten klocek jedności w gunmetalowym, który wystąpił jeszcze chyba tylko u Maraka. Krótkie kończyny C C, C C B S. Bardzo dużo te, tego typu łączników. Te dwa te elementy pancerza kryształowego. A jeszcze yy, ten element dla, pancerza Glatorian z dwa tysiące dziewiątego roku w piaskowym kolorze, który chyba jest swoją drogą recolorem. Mm, Citar dzieli ze wszystkimi yy, yy, stworzeniami żywiołów główkę, tylko że w innym kolorze. Srebrno-neonowo-zielony. Sama główka no, ładna jest, ale szkoda, że wszystkie stworzenia ją dzielą. Od dołu wyżłobiona, żeby głowa Pohatu się zmieściła. Swoją drogą Pohatu się niedługo pojawi na kanale. Tak samo jak Citar. Yy, co tu więcej powiedzieć? Mały, fajny zestawik. Niektórzy, wielu ludzi go nie lubi. Głównie za kolory mi to nie przeszkadza, mi się nawet podoba. To choć fakt, że Skorpiona to za bardzo nie przypomina, ale fakt, że w świecie Bionicle to nie jest problem, bo na, na tym to ma chyba polegać, że wszyscy, że ma nie przypomina niczego. Tutaj jest jeszcze dodawany był Shadow Trap do zestawu. Jest on taką fajną pułapeczką, której Marak używał. W, tej, w tym wypadku ma nogi zrobione chyba z rąk yy, z ostatniej fali Hero Factory. Hero Factory. Yy, fajnie działa, ponieważ tutaj jest taki zatrzask, zatrzaskowy staw, który po wciśnięciu automatycznie zamyka pułapkę, co działa jak faktycznie taki wnyki niedźwiedziem. Na końcówce łańcucha ma takie fajne dwa elementy, chyba z Ninja, Ninjago. Jako oka używa oka Baraki z dwa tysiące siódmego roku albo wcześniej, nie jestem teraz pewien. No i wygląda dobrze w porównaniu do Cita, jako przeciwnik Citara. Oboje mają jakieś szanse, choć to pewnie już wielu youtuberów powiedziało.
Teraz przejdźmy do porównania. Akurat nie mam jeszcze żadnego innego stworzenia żywiołów aktualnie, więc porównam Cheetara do Spinatsa od zestawu W Matsilos i Spinax, Spinax z dwa tysiące siódmego roku. Może nie jest on najlepszym porównaniem, ale fakt, że jest dosyć dobrym porównaniem. Spinax ma, nie wiem czy więcej elementów, nie, nie patrzyłem, akurat na tyle nie sprawdzałem, ale fakt, że jest większy od Cheetara. Pod względem funkcji Cheetar wygrywa raczej, ponieważ ma artykulację, więcej punktów artykulacji, plus jeszcze tą funkcję. A tak naprawdę Spinax ma tylko po trzy w łapie, która się zastał, jedno w głowie i w szczęce. Ale na półce po, po, wygląda porządnie już Spinax, ponieważ na długość, no ogona nie licząc, choć z ogonem też chyba przegrywa akurat Cheetar. Nie, maczetem. Cheetar wygrywa na długość, ale jest po prostu mniejszy. To jest też spowodowane głównie tym, że ma pasować do Pohatu, jak wszystkie te stworzonka są mniejsze po prostu od Cheetah, od Spinaxa, po prostu mają paso-, pasować do swoich Toa. A Spinax był w zestawie Matsilos, miał wyglądać porządnie z Matsilosem, więc to trochę, no to się rozumie samo przez się. Spinax, no, że tak powiem, na dwóch łapach też jest wyższy od Cheetara, choć tutaj trudno to powiedzieć, ponieważ Cheetara ustawić na dwóch łapkach jest problem, byłby problem, ponieważ on ma te elementy z Lego Chima albo z ostatniej fali Hero Factory. Choć w sumie jeżeli się ustawi odpowiednio jego maczety, to normalnie i ogon, to Cheetar normalnie może, prawie normalnie może stać. Znaczy teraz nie jestem w stanie tak ustawić, ale fakt, że dzięki tym maczetom da się ustawić dosyć śmieszne pozy, może potem zdjęcie, może zdjęcie wstawię, gdzie Cheetar stoi na dwóch łapkach.
Spadaj Spinx. Sam gitar to moim zdaniem bardzo fajny zestaw, bo pomimo tej funkcji zębatkowej, która może nie jest najlepsza i jest luźna strasznie, więc nie trudno ją wypozować. Tutaj by trzeba założyć taki element specjalny, plus to, że tutaj są otwarte aksle swoją drogą, przez to trochę niedorobienie wygląda. To jest fajnym zestawem moim zdaniem. Jeżeli komuś nie przeszkadza ta kolorystyka jak mi, to ja polecam. Żegnam. Cześć.